Krawat, no jak ty wyglądasz?
Co ty za ceregiele robisz?
W ogóle co ty masz na głowie?
Ach, co za piękny dzień na oglądanie Polsatu.
Ty wyglądasz, jakbyś dopiero w barłogu wstał. No, kołtun jeden na tej głowie jest. A gdzie ty się znowu włóczysz? Czy ty nie możesz raz normalnie tego dnia przyjść punktualnie?
Czy może być jeszcze lepiej?
Spokojnie, bez paniki, jest dopiero pod trójką. Relaks.
O mój dobry Boże, co to było? Ten cały sąsiad mnie zabije. Janusz, co ty najlepszego wyprawiasz? O, e, cześć. Ja tylko wybuchłem trzy beczki prochu. No to mam nadzieję, że cieszysz się z tego, że auto ci zaraz wybuchnie. Zaraz co? Autko żyj, żyj. Żyj autko, autko. Autko żyj, żyj. Żyj autko, autko. No to sobie narobiłeś. Zdzisiek, zamknij się, co? A co jeśli nie? Idź lepiej wracaj oglądać swoje głupie seriale. Wzajemnie. Dobra, no to oglądamy. Że co? Brak sygnału? O nie, Janusz, masz przerąbane. Co tym razem, a? Co teraz zrobiłeś? To nie ja, tylko Stefan znowu kradnie sygnał. Ta jasne. Bo uwierzę.
Masz coś do mnie? To mam!
A ja mam więcej wybuchowego gówna. Czek co? O nie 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 nie. A dupa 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 dupa. No debilno.